Alicja Lenczewska w książce Słowo Pouczenia, fragmenty. Prowadzenie innych to nie pouczanie, to wspólne ze mną ofiarowanie się za nich. To wytrwała modlitwa i trud wyrzeczeń w ich intencji. To umiłowanie Boga w nich i wspólne trwanie z nimi w miłości mojej. I nie jest konieczna bliskość fizyczna, ale bliskość i opieka duchowa podyktowana czystą miłością, oddającą w moje ramiona. Wiedz, że postęp Twoich dzieci duchowych zawsze uwarunkowany jest Twoim postępem w umiłowaniu mnie, miłością ofiarną, budowaną na zaparciu się siebie. Wtedy tylko dzieją się cuda nawróceń i uzdrowień wewnętrznych, które nie są skażone ludzkimi przywiązaniami. Bądź mi wierna w małych wyrzeczeniach codziennych. Nie ma rozwoju duszy w miłości bez zapierania się siebie, swego egoizmu w każdej sytuacji dającej taką możliwość. Gdy rozpoczynasz dzień, z pragnieniem oddania mi go rozpoczynaj. Oddania tego, co jest intencją stałą, intencją dnia, chwili. Oddania wszystkich, których spotkasz, wszystkiego, co będzie, co nadchodzi. I proś o żarliwość pragnienia, o ogień miłości, o łzy miłości, o narodziny miłości. Proś za wszystkich i o wszystko, co drogie Twemu sercu. Zawierz i zaufaj i trwaj w miłości i pokoju z Maryją i Józefem. Niebo to ja. Będąc w niebie, jesteś we mnie, już bez ograniczeń, jakie stwarza teraz ciało. Będziesz dotykać mnie i obcować ze mną całym Twym jestestwem i wszystko w Tobie będzie niebem, radością i odczuciem pełni ciągle rosnącej i zachwytem coraz doskonalszym, pokojem i ukojeniem.
Zawsze będzie radość doskonała, piękno doskonałe, dynamiczne i ciągle bogatsze, nasycenie szczęśliwością. Będziesz chłonąć miłość i będziesz kochała i pragnęła kochać. Niebo to ja, poza mną jest piekło, ból oddzielenia i wieczny głód, wieczny, nienasycony głód i niepokój, i lęk, i ucisk. Zobacz, moje dziecko, cały świat jest we mnie i ty, maleńka drobina, w tym świecie jesteś we mnie. Ukochana, upragniona, chroniona. Popatrz, cały jestem dla ciebie. Nikt i nic nie umniejszy tej mojej miłości. Moja wszechmoc polega też na tym, że dla każdego mojego dziecka jestem cały. Każdy ma całą moją miłość, całe moje piękno. Jestem niepodzielny, choć jestem dla wszystkich. Pragnę nauczyć Cię tak kochać i tak przyjmować miłość. Każdemu dawać pełnię miłości i przyjmować dar miłości bez lęku, że ktoś ci go odbierze, umniejszy. Miłość nie ma żadnych granic i nigdy jej nie zabraknie, ani tej, którą otrzymujesz, ani tej, którą dajesz. Szczodrym sercem dawaj i szczodrym przyjmuj, z hojnością królewską, bo królewski dar otrzymujesz i królewski rozdajesz. Bądź pewna mojej miłości, bo to daje pokój i radość i pobudza do szczodrości. I choć krwawić będzie Twoje serce moim bólem, radość i pokój będą w Tobie, bo masz mnie i dzielić się będziesz mną i nigdy Cię mnie nie zabraknie. Nigdy nie zabraknie Ci miłości. Ja jestem miłością wszechobecną, wszechogarniającą, nasycającą wszystkich, którzy pragną ją przyjąć i pozwolą ją sobie dać.
Każdy z moich darów jest nie tylko łaską, ale też zobowiązaniem. Jest łaską, bo darowuje Ci to moja miłość, aby uczynić Cię moim dzieckiem, moim dziedzicem, oblubienicą Boga. Jest to zobowiązaniem, bo wzywa Cię do ogołocenia coraz większego, do odejścia od wszystkiego, co nie jest mną samym. Jest koniecznością dzielenia się wszystkim z braćmi, a najbardziej tym, co składam w swoim sercu, mną samym. Te łaski są umożliwieniem wypełniania przykazania miłości Boga i bliźniego. One są talentami, z których wykorzystania zdasz sprawę Ojcu po powrocie do domu. Módl się i czuwaj. Jednocz się z Twoim Bogiem i jednocz się z Twymi braćmi. Jednocz się, aby czynić jedno z tego, co rozbite, aby wszystko wróciło do domu Ojca, co z niego wyszło drogami grzechu pierworodnego na ziemię wygnania. Powracaj i niech Twój powrót nie będzie samotny. Wracaj w wielkim orszaku, jak królowa, za którą idzie wielki tłum, naród, jaki prowadzi za sobą, jak matka, która zrodziła pokolenia. Wszystko w życiu jest łaską. Jedni mają łaskę zdrowia, drudzy cierpienia. Jedni wygody życia, drudzy trudu. Jedni urody fizycznej, drudzy kalectwa. Jedni inteligencji, drudzy niedorozwoju. Wszystko w życiu jest łaską, daną po to, by prowadziła do mnie. Pomyśl nad swymi reakcjami w różnych okolicznościach i rozważ, o czym one mówią. Poznawaj siebie, swą duszę i jakość miłości Twego serca.
W kościele obok mnie usiadła starsza osoba, od której czuć było bardzo przykry zapach. Chciałam zmienić miejsce. Wtedy Pan powiedział: o wiele większy odór wydzielają dusze ludzkie trwające w grzechu, a jednak nie odchodzę i trwam przy nich, aby je uwolnić. Módl się i znoś to z miłości do niej. W jej duszy też jestem. Pomyśl, jaka woń wydziela się z twojej duszy, gdy uważasz, że jesteś czystsza. Módl się, dziecko, za świat, aby mnie poznał, zanim objawię swą potęgę sprawiedliwości. Módl się i płacz, pokutuj za nich i za siebie, bo wielka jest nędza każdego wobec mojej świętości. Wielka jest ślepota i grzech wszędzie. Wielka bieda wasza. W stosunku do twoich bliźnich kieruj się miłosierdziem, a nie sprawiedliwością. Ty nie jesteś w stanie osądzić niczego sprawiedliwie. Mogę uczynić to tylko ja. Nikomu z ludzi nie nakazywałem oceniać i karać. Wręcz przeciwnie, przestrzegałem przed tym i zakazałem. Przyszedłem jako człowiek, by nauczać miłosierdzia. Pokazałem to całym moim życiem i moim nauczaniem. To jest wzór dla każdego i mój nakaz. Poprzez moje miłosierdzie patrz na każdego i odnoś się do każdego. Tych, którzy czynią zło, którzy błądzą, otocz największą miłością i miłosierdziem w swym wnętrzu i w zewnętrznych przejawach Twego stosunku do nich. Kochaj ich, módl się za nich i pokutuj, aby uleczyć krzywdę, jaką wyrządzają sobie i innym, i aby wynagrodzić ich zdradę miłości.
Stałem się człowiekiem i jestem wśród ludzi po to, abyś oddając mi wszelki ból, jaki odczuwasz, stykając się ze złem w drugim człowieku i w świecie, mogła jednoczyć się ze mną, trwać we mnie i miłować miłością miłosierną każdego. Ja jestem miłosierdziem danym światu i każdemu człowiekowi. Jestem miłosierdziem, które pragnie ogarnąć cały świat, wszystkie serca, by ocalać, uzdrawiać, przemieniać. Wędruj wraz ze mną po ścieżkach świata i Twego życia <clears throat> i czyń, co ja czynię, zawsze ten sam Jezus Chrystus, miłosierny Bóg, człowiek. Szczytem miłosierdzia jest okazać je swym prześladowcom. Szczytem miłości jest ich miłować szczerze. Przyszedłem na świat i jestem, aby tego uczyć. W człowieku, który odrzuca Boga i Jego prawo, jest tylko egoizm, gotowy zaspokoić swe żądze każdym kosztem. Łaska Boża jest zawsze większa niż oczekiwania, a sposób jej objawiania o wiele doskonalszy niż ludzkie przewidywania. Droga, na którą powołuję moich wybranych, zawsze jest drogą moją i Maryi, tak samo trudną i bolesną, wymagającą zaparcia się siebie i wytrwałości. A im powołanie wznioślejsze i pragnienie świętości większe, tym bardziej droga usłana jest wieloma bolesnymi oczyszczeniami, cierpieniem ciała i duszy. Wielkiej miłości potrzeba, by je pokonywać, wielkiego oddania i zawierzenia Bogu, swemu oblubieńcowi i Ojcu.
Jeśli serce nie jest pełne takiego oddania, umiłowania i zawierzenia, lepiej poczekać, lepiej pozwolić, aby serce dojrzało, niż postąpić pochopnie, a potem uciekać jak Jonasz od miłości Boga do miłości siebie, do egoizmu. Gdy ja wzywam moje wybrane dziecko, a one pragnie mnie usłyszeć, pokochać i odpowiedzieć na moje wołanie w sercu, wtedy nadejdzie czas upragniony, czas zaślubin, które ja przygotuję. I nadejdzie czas dzielenia trudu, ofiary i radości wraz ze mną, Zbawicielem ukrzyżowanym i zmartwychwstałym. Dziecko moje, jeśli trwasz wraz ze mną w bólu i miłości, jeśli trwasz przy mnie jak Maryja, to nie jest bezczynność, to wielki czyn miłości i miłosierdzia i wielki wysiłek Twój, pochłaniający uwagę i siły. Czyny duchowe są ważniejsze i donioślejsze niż czyny materialne. Twoje apostolstwo jest apostolstwem modlitwy i łez, cierpienia duszy Twojej, tak jak apostolstwo mojej mamy. Ucz się ode mnie przyjmowania niesprawiedliwości ludzkiej dla sprawiedliwości Bożej. Ucz się miłosierdzia dla upadających, bo Ty także upadasz stale. Ucz się przyjmowania pomocy od bliźnich Twoich, bo w tym jest pomoc moja dla Ciebie. Ucz się i wyciągaj wnioski z upadków Twoich, które dopuszczam. Oto przykazanie moje dla postępujących za mną. Nie będziesz się chełpić czynami moimi, choćby przez Ciebie dokonane były.
Ja przyszedłem do Maryi przez swego anioła. Tak przychodzę do Ciebie, by zwiastować Ci dobrą nowinę. Pragnę żyć w Tobie i przez Ciebie ukazać się światu. Twoja decyzja jest początkiem mego życia w Tobie, a stanie się to przez Ducha, który Twoje wnętrze uczyni domem moim, gdy powiesz swoje fiat. Wtedy poślę Cię do ludzi, byś swoją radość i prawdę poczęcia się w Tobie życia Bożego zaniosła im, byś była wśród nich, wspomagała ich i obdarzała moją miłością, która w Tobie dzięki temu będzie rosła. Pragnę, aby świat ujrzał mnie w Tobie, w Twoim sercu, na Twoim obliczu, w dotyku Twych dłoni, w blasku Twych oczu. Pragnę, aby rozpoznawano mnie w Twej delikatności, czułości, w miłosiernym pochyleniu się nad ich biedą i tęsknotą za miłością prawdziwą. Niech Cię nie smuci to, że z Twoich ofiar radość mają inni, a Ty ciągle pozostajesz w cieniu i umęczeniu. Taka jest rola matki. Twoją radością jest tylko radość tych, za których się trudzisz i cierpisz. Nie czyń porównań. Niech ślad zazdrości nie plami Twego serca. Pozostań czysta i oddana mi do końca w tym ofiarowaniu za braci, jak ja, jak moja mama. Ukojenie Twego umęczenia jest tylko we mnie, tylko we mnie radość Twoja. W ciszy serca zanurzonego we mnie, w ubóstwie i ogołoceniu zupełnym. Tam znajdować mnie będziesz najpełniej, jak święty Franciszek. Amen.
Qui tu diceris Paraclitus, Altissimi donum Dei, fons vivus ignis caritas, et spiritualis unctio.
Tu septiformis munere, digitus paterne dextere.